Czy zdarzyło się wam rozmyślać o celach, jakimi kierują się władcy tego świata? Przecież mają pieniądze, nieopisane bogactwa, praktycznie każdy kraj, jak i bank w kieszeni. Czy nie mogą zwyczajnie w świecie pozwolić nam żyć w spokoju? Czy muszą bez przerwy knuć plany przeciw ludzkości? Zatem nasuwa się pytanie, czego im jeszcze brakuje? Odpowiedź jest oczywista. Całkowita kontrola nad życiem każdego człowieka. Obecnie jest wielu ludzi, którzy nie chcą się podporządkować, buntują się, nie chcą ich nowego porządku, zaburzają ich porządek. W momencie, gdy każdy człowiek zostanie oznaczony i wprowadzony do systemu, skończy się anonimowość. Powstanie globalny system śledzący każdy aspekt naszego życia. Jeśli ktoś uzna, że nie chcesz się podporządkować, zostaniesz odłączony i pozbawiony praw do funkcjonowania w społeczeństwie. Lucyfer, niosący światło, nazywajcie go jak chcecie, ma świadomość, że ludzie otrzymali od Stwórcy dar, jakim jest wolna wola, i nie może pogwałcić tejże woli. Dlatego nie mogę zostać zmuszony do wierzenia w cokolwiek lub do przyjęcia czegokolwiek. Sam muszę dokonać wyboru, wyrazić zgodę. Podobnie jest z grzechem. Ludzie nie grzeszą, bo ktoś im tak każe. To jest ich wybór. Świat jest tak skonstruowany, aby ludzie sami uczestniczyli w jego brudach. Wiele się słyszy o ludziach z tak zwanego show biznesu. Mówią otwarcie o sprzedaniu duszy. Jednak nie mogę rozporządzać czymś, co do mnie nie należy. Dusza stworzona przez Stwórcę należy do Niego. Dlatego powstały tak zwane pakty. Jest to nic innego jak wypowiedziane przekleństwo, od którego nie ma odwrotu, tak jak w księdze Henocha. 200 upadłych aniołów i ich przywódca, który chciał mieć pewność, Szemichaza, który był ich dowódcą, powiedział do nich: obawiam się, że może nie zechcecie tego zrobić i że tylko ja sam poniosę karę za ten wielki grzech. Wszyscy odpowiedzieli mu i rzekli: przysięgnijmy wszyscy i zwiążmy się przekleństwami, że nie zmienimy tego planu, ale doprowadzimy zamiar do skutku. Problem w tym, że istnieje wieczność. Nigdzie Biblia nie mówi o unicestwieniu duszy. Jest mowa jedynie o śmierci. Należy zrozumieć, czym w zrozumieniu Stwórcy jest śmierć. Gdy zajrzymy do Biblii, to Mesjasz używa zwrotu: niech umarli grzebią swoich umarłych. O ludziach, którzy żyją, mówi, że są martwi, ponieważ odłączenie od Boga jest śmiercią duszy. W następnym materiale zajmę się wyłącznie tym tematem, bo jest to new age'owskie gadanie. Łatwo jest zrobić coś wbrew woli Stwórcy, wiedząc, że na końcu jest jedynie śmierć.
A gdzie jest zapłata? Gdzie sprawiedliwość? Zatem w następnym materiale dowiodę, że mam rację. Zakładam, że jest wam znany plan trzech wojen Alberta Pike'a. Ciekawy jest ostatni fragment mówiący o tym, że ludzie wkrótce stracą obiekt do adoracji. Problem polega na tym, że ludzie zawsze potrzebują miejsca lub człowieka, którego będą adorować. Gdyby im to odebrać, zdecydowana większość straciłaby wiarę. Mało kto zdaje sobie sprawę, że wszystkie religie powstały z kilku powodów. Pierwszy, by podzielić ludzkość w myśl idei dziel i rządź. Po drugie, dla kontroli. Po trzecie, dla czerpania zysków. Mesjasz nigdzie w Ewangelii nie powiedział, że od teraz jesteśmy chrześcijanami lub katolikami czy baptystami. Natomiast nazwał nas uczniami. Jeśli mówię o sobie, że jestem uczniem Jezusa, to automatycznie kasuję wszystkie podziały, ponieważ nikt nie może mnie zaszufladkować. I gdy komuś mówię, że jestem jego uczniem, to ludzie wciąż pytają, czyli kim? Ponieważ muszą cię sklasyfikować, przypiąć ci jakąś łatkę. Nauczyłem się w tym życiu, że należy być ponad podziałami. Jeśli jest ktoś, kto ma coś wartościowego do powiedzenia, to warto posłuchać. I nieważne jakiego jest wyznania, jeśli jest w tym miłość do Stwórcy, to tylko to się liczy. Powiem wam, że gdy rozmyślam nad Nowym Przymierzem, to dochodzę do wniosku, że na nic nam wszystkie ceremonie, obrzędy i tradycje, jeśli w naszym sercu nie ma miłości. Miłości do bliźniego, jak i do Stwórcy, zgodnie ze słowami Mesjasza. Miłosierdzia pragnę, a nie ofiary. I na koniec, na potwierdzenie słów dodam. Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć.